Siemanko, witam was w kolejnym Operno Views, a dziś wybierzemy się na Gran Canaria, żeby zobaczyć, czy ta restauracja w końcu ruszyła. Zapraszam.
Kowalscy przyszli do ekskluzywnego hotelu, gdzie menadżerem jest Adrian, chłopak Małgorzaty. Chcą mu podziękować za załatwienie uczciwego elektryka.
No trzeba podziękować chłopakowi.
Hejo.
I go naciągnąć jeszcze.
O.
Przyszedł ten elektryk, to...
Dzień dobry.
O, cześć, Adrian.
Recepcjonista mi mówił, że na mnie czekacie.
Cześć.
No witaj.
Słuchaj, bo przyszliśmy ci podziękować. Był ten elektryk u nas, obiecał, że nam to naprawi.
Za co?
Fajny chłopak z niego jest, powiem ci.
Cieszy mnie to, że jesteście zadowoleni. Super, że wam to naprawi.
No jesteśmy wdzięczni.
My też jesteśmy zadowoleni. Tylko słuchaj, Adrian, no nie może być taka sytuacja, żebyś ty za nas płacił. My nie jesteśmy jakimiś dziadami, wiesz.
No nie, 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 nie.
Jest taka sytuacja, jaka jest w tej chwili, ale to jest chwilowe, no.
Spokojnie. Moi drodzy, potraktujcie to jako pożyczkę. Oddacie mi, jak wam ruszy knajpa, co?
Ja pierdolę.
O,
No
A ci z tyłu znowu, ja żem już o tym praktycznie zapomniał, a ci znowu tam z tyłu, kurwa, jakieś chlapu chlap robią.
i to jest super.
Umawiamy się, tak?
to ja rozumiem, świetny pomysł.
Cieszę się, że mogę pomóc rodzicom Gosi w potrzebie.
Adrian, co do grosza ci oddamy wszystkie pieniądze. Jak tylko zaczniemy zarabiać, to ci obiecuję, że co do grosza wszystko dostaniesz od
Ale pożycz jeszcze 5 stówek.
Ale mam jedną prośbę,
nas.
No. Tak?
ogromną. O tej pożyczce Gośce ani słowa.
A to oczywiste, no wiadomo.
Ale Adrian, to co mówimy między facetami, zostaje między facetami. Z naszej strony na pewno nie musi się obawiać. Gośka się o niczym nie dowie. Jestem zadowolony, że Adrian zapłacił za tego elektryka i jeszcze zgodził się, żebyśmy mu oddali później. No ale przecież on pracuje w takim wielkim hotelu, to zarabia kupę kasy, tak?
<laughs> No.
Muszę się z nim zaprzyjaźnić, bo on naprawdę może nam bardzo pomóc. To słuchaj, skoro mamy ustalone, to chodźmy to oblać do baru.
Może nam jeszcze dużo pożyczyć.
Jest tutaj bar, to zapraszam na piwko. Ja stawiam, oczywiście ja stawiam.
Moi drodzy, bardzo chętnie, ale w pracy jestem.
Ale jedno piwko.
No ale, no właśnie, jedno piwko przecież się nie zaszkodzi.
Jak to mówią, loser.
W pracy nikt nie będzie widział, proszę cię.
Ja mam propozycję. Umówmy się po południu na mieście.
A, świetny pomysł.
To jest dobry pomysł.
Tylko Lusia, no wiesz, my we dwóch, tak, bo to męskie rozmowy, jakieś pogadamy o tym i o tamtym.
No.
Przecież ty sobie znajdziesz jakieś zajęcie tam.
No dobrze, nie będę wam już przeszkadzała, nie, pogadajcie sobie, niech wszystko będzie okej.
Kobieta to zawsze coś znajdzie. No, a my sobie, ale oczywiście, Adrian, żeby nie było.
No.
Ja zapraszam, ja stawiam.
Ja stawiam.
My nie jesteśmy dziady, naprawdę.
Czuję się zaproszony.
To co?
To co, panie Lucjanie, jesteśmy umówieni?
Do zobaczenia.
To ja wracam do pracy.
No to hej. Ej, skórniki.
Hej.
No macie, robią.
Patrz,
Ja jeszcze ją rzucił.
No prosiłem was, żebyście się zachowywali, tak?
zaczynają znowu.
Prosiłem.
Jest.
I on ma ile lat?
Nie można was zostawić na 3 minuty samych.
Tyle co ja, 26.
Wyłaź z tej wody.
Wyjść z tej wody.
W ciuchach do wody, matko jedyna.
Tak, bo ty się prosiłaś, żeby cię wrzucił. W ciuchach, zaraz będzie afera, Adrian znowu przyleci tutaj.
Wyciągaj ją albo co?
Już wyłaź stąd.
Zakudu.
No i jeszcze na sam koniec dzieciaki zrobiły cyrk.
No ja myślałem, że tam się napijemy, panie Lucjanie.
Po polsku na ławce za garażami.
Lucjan, jak obiecał, tak zaprosił Adriana, żeby mu podziękować za pomoc.
Cerveza już nie polskie piwo.
Nie jestem ci bardzo wdzięczny. Chodź na murek sobie siądziemy.
No dobra, to chodźmy.
Pogadamy, tu jest spokojnie, cisza w plenerku.
To pogadamy, powiesz.
Słonko na nas będzie świecić.
Mamy do obgadania parę interesów.
Wiesz co? Bardzo bym chciał ci się odwdzięczyć. Bardzo. Tylko, no wiesz, no nie wiem jak tak za bardzo, nie?
Odwdzięczyć to mi się możecie, panie Lucjanie, mówiąc mi po prostu prawdę, jeśli chodzi o Gosię. Dlaczego Gosia tak się zachowuje w stosunku co do was?
Adrian, ja ci powiem, bo to nie jest żadna tajemnica. Gośka to dobre dziecko było. Odkąd wyjechała na Gran Canarie, wszystko się zmieniło. Słuchaj, ona poznała tutaj takiego dupka, Diego się nazywał, i ten Diego ustawiał ją cały czas przeciwko nam.
Wiego, Don Wiego.
On ją tak zmienił?
Ona... Co?
On ją tak zmienił?
No tak, on ją zmienił, bo to była normalna dziewczyna. Ona zaczęła zadzierać nosa,
Zaczęło się od paznokci, od fryzury, wszystko zaczęła zmieniać. No i zrobiła się taka jędza.
zaczęła się robić wielka pani, a my to byliśmy dla niej nikim. Myśmy tutaj byli, to była taka afera, że wiesz, nie będę ci wtajemniczał. Ale posłuchaj, nam się należy szacunek, bo my jesteśmy jej rodzice, matka i ojciec, tak? Luśka wyhodowała ją, na własnym cycku ją karmiła, a ona teraz wielka pani jest. Tamta ryczy, bo chciałaby z nią mieć jakiś kontakt, przecież to jest najstarsza córka, tak? A tamta nie chce nas znać w ogóle, tak?
Rodzicom należy się szacunek. Ja z Gosią porozmawiam, żeby wyjaśniła te pewne sprawy, które tutaj zaszły. Bo nie ukrywam, że Kowalscy to bardzo fajna rodzina i być może chciałbym do nich dołączyć. Ja sam nie mam rodziców. Moi rodzice zginęli w wypadku samochodowym, jak byłem małym chłopcem.
To się nie śmiejemy.
Powiem ci, że jak nie masz rodziny, to nie masz problemów takich jak my.
Chociaż nie wiadomo, czy jest tak naprawdę.
Chciałbym mieć rodzinę, wiesz? Zależy mi na tym, żeby mieć rodzinę, żeby mieć rodziców, żeby mieć żonę. I też nie ukrywam, że chciałbym, żebyście także stanęli na nogi. Wiem, że czeka was dużo pracy odnośnie knajpy.
Adrian, a propos pracy, wiesz co? Tak szczerze powiedziawszy, to nam się już kasa kończy.
Czy <laughs> syna byś mi zatrudnił w hotelu?
A my mamy
Widziałeś, rozgarnięty jest. Da se radę.
tam tyle gruzu, tyle śmieci do wywiezienia. Ja naprawdę nie mam pomysłu, co z tym zrobić. No nie mógłbyś tak jakoś busa jakiegoś pożyczyć, przyczepkę załatwić gdzieś, no nie wiem.
Panie Lucjanie, ja mam przyczepkę. Ja wam ją jutro pożyczę, ale musicie koniecznie po nią jutro przyjechać.
Jak rolnik, nie? Ja mam ziemniaki. Ja wam te ziemniaki jutro przywiezę.
Gosia jest cały dzień w pracy, więc z rana przyjedziecie, zabierzecie to, co macie do zabrania i wieczorkiem odstawicie.
Adrian, jesteś po prostu kozak. Proszę. Trzymaj, Adrian, ty już jesteś Kowalski. Pij. Zdrowie.
<laughs> Naraz?
Ale to jest piwo bezalkoholowe.
Co ty pier...
No
Bezalkoholowe?
O shit.
poważnie, no zobacz.
A coś mi się zdawało, że dziwnie smakuje. Niech to szlag.
To jak to no?
Tak naprawdę to ja się dziwię, dlaczego Adrian się związał z
Żeby Polak piwa nie rozpoznał bezalkoholowego?
taką dziewczyną jak nasza Gośka. Przecież to fajny chłopak jest. A ona? Taki charakterek?
Następnego dnia Kowalscy wyruszyli swoim gruchotem po przyczepkę do willi córki Małgorzaty.
I zgos.
Zdech całkiem.
No i dupa, no.
To Ty, jak oni te pasy kurwa <laughs> zapinają?
No i co teraz?
<laughs> What? Say what?
No co teraz? No wysiadamy, trzeba zobaczyć, co się stało, tak?
No, Ty.
Samochód nagle zakaszlał, zwolnił i zgasł. Koniec podróży. Czas się zastanowić, czemu Grat odmówił posłuszeństwa.
Dawaj.
Ja nie będę pchał.
Jak zwykle.
Będziesz pchała, bo ja tak chcę. Przez ciebie się skaleczyłem. Wysiadaj mi z samochodu, raz.
Na pewno, tak jest.
Chodź, debilu, ty.
Ja <laughs> zakudły ją.
Ej, zabieraj tą torbę stąd. Zabieraj mi tą torbę.
Już!
No, nic dziwnego, jak takiego kaszlaka tata.
A przestań jakiego kaszlaka, świetne auto to jest.
Zakudły.
Najlepsze samochody na świecie też gasną.
Dobra, czyli będą naprawiać. Gdzie jest młotek?
Grzesiu, daj no młotek.
<laughs> O, jest młotek, kurwa.
Młotek.
Tam u mnie koło siedzenia.
Młotkiem będziecie go
No jak za pierwszym razem zadziałało, to
Nie wtrącaj.
Jest młotek!
stukniemy. O, i działa już wszystko.
Siadaj tam.
Si, elegancko.
Odpalaj.
Co on powiedział? Odpalaj.
Ja mam odpalić, jak tu nie ma kierownicy.
No co za debil, nie?
Jak nie ma kierownicy?
No debil, no. Brak słów.
No patrz, gdzie on usiadł. No trzymajcie mnie ludzie, bo go zabiję. No gdzie siadłeś, baranie? Za kierownicą usiądź.
Ale tata nie mówił, że mam siąść.
<laughs> To mu nie powiedział, no przecież to jest kurwa wiadome, no. Ale tata mu nie powiedział.
A jak idziesz do kibla, to też ci mówię siądź na muszli?
<laughs>
No nie.
Bo na podłogę zrobisz? Siadaj mi raz do samochodu.
Dobra, no.
No za matą ja nie wiem.
Ja już
Oni też tam mają bekę, kurwa, nie?
A ty stój i nie Odpalaj.
Kamera się obraca, oni...
Pal!
Stuknij jeszcze raz.
Pierdzielę. Poczekaj, poczekaj.
No.
Teraz działa.
Teraz.
Odpala jak nic.
No i z czego ryjesz tam, z czego ryjesz?
Z czego się cieszy?
Tu nie ma paliwa, wskazówka jest na samym dole!
Co nie ma?
Kurwa, jak normalny człowiek jadąc samochodem nie kontroluje stanu baku?
Rozbawiło mnie to strasznie, bo tata raz klepnął, później drugi raz. No i w końcu raz wyszło, że to ja jestem mądry, bo zauważyłem, że jest brak paliwa.
Ha, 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 ha. <laughs> Jeszcze tam na koniec.
Zapamiętaj ten czas.
Grzesiek śmieje się z ojca. Lucjan zapomniał zatankować i cała wyprawa po prostu stanęła na środku drogi.
Wczoraj to ja tankowałem z Adrianem, chyba nie widziałaś?
Wczoraj byłem u mechanika.
No to teraz widzę.
Drynet!
Widzę, że lepiej tutaj przyjedawać, niż auto zatankować.
Nie. No już było jak było, to co? A wy nie mogliście zatankować? Ty na przykład nie mogłaś pojechać zatankować samochodu?
A nie wiesz jak?
Wiem jak. Odpalasz, wkładasz bieg i jedziesz na stację benzynową. Lejesz benzynę, wracasz do domu. Proste?
A, no przecież.
Instrukcja potrzebna? Jak?
Instrukcja nie, tylko prawo jazdy jest potrzebne.
<laughs> On mi każe bez prawka jechać, nie? Ja pierdolę.
Ja mam prawo jazdy, ale do zrobienia przecież.
A, no.
To ty nie masz prawa jazdy?
<laughs> No ty kurwa nie wiesz.
A jeździsz w Polsce przecież samochodem.
Jeszcze ją wkopał.
A Matą nie mógł pojechać?
Dobrze, dobrze, mamuśka.
Matą ma prawo jazdy. Dlaczego nie pojechałeś?
<laughs> Ja to bym mu roweru chyba nie dał, nie?
No, tata mówił, że mam jechać? Zatankować auto?
Wszystko, ja wszystko
Bo by powiedział, że ja mu nie powiedziałem, żeby on go przypiął na przykład. I by mi zawinęli rower.
muszę wam mówić, no.
Małe dziecko w końcu trzeba mu mówić, no nie co, kiedy, jak.
Ludzie, wszystko jest na mojej głowie. Czy wy nie możecie beze mnie nic normalnie zrobić? Tylko ja muszę o wszystkim myśleć, a potem komu się obrywa? Mi się obrywa.
Przepraszam, to ja myślałam o tym, żeby
Ej, dobra.
Dobra, nie wkurzajcie się.
zatankować. Miałeś wczoraj zatankować.
No, jak zwykle oczywiście moja wina, tak? Wszystko jest na mojej głowie, ja muszę wszystko ogarniać, a potem i tak wszyscy mają do mnie pretensje, bo to wszystko jest przeze mnie, tak? Dzwonię do Adriana, Adrian nam przywiezie paliwo, nie będzie problemu.
Adrian pomoże.
Czemu?
Adrian, odbierz telefon.
<laughs>
Ja.
No, to ja już to widzę.
No nie odbiera. Nie odbiera Adrian.
No i co my teraz, tatuś, zrobimy? <laughs> No,
Poczekaj.
O, tatuś ma pomysła.
myśl.
Wiem.
Myśl!
Idziemy na
Ej, to mi przypomina jak ze Świat według kiepskich, nie? Waldek, że tatuś ma pomysła.
stopa.
Łapanie stopa może być w sumie zabawne, a mi na pewno zatrzyma się jakiś sexy, flexy przystojniaczek i oczywiście na mnie poleci, bo to jestem ja.
<laughs> Z Gran Canary. No oczywiście.
Hello!
Hello.
Czy ty, człowieku, wiesz, że my dzisiaj musimy tą przyczepkę odebrać?
Wielbłąd? A nie możemy jutro odebrać?
Nie możemy, bo dzisiaj Gośki nie ma, jutro już będzie w domu. Musimy ją dzisiaj odebrać.
Dobra, idziemy na stopa.
Jestem wściekła na ludzka. Kolejny raz mnie nie posłucha.
Całe życie z wariatami.
A jeszcze Natala wymyśliła sobie łapanie stopa na cycki.
<laughs> Na cycki. Jak kurczę łapać stopa na cycki.
Wczorajsza wyprawa po przyczepkę nie doszła do skutku z braku paliwa oraz oleju w głowie kierowcy.
Trzeba zrobić poradnik. O, napad na przyczepka.
Tym razem udało się dotrzeć do willi Małgorzaty i Adriana, ale Kowalscy muszą uważać, bo dzisiaj córka już jest w domu.
GTA 5. Oczywiście tak dron.
Leci, to nas usłyszy, no.
No to na bank kurczę będzie mission failed.
Pomału, przepraszam.
Kurde, mówiłem, że za szybko.
Ja pierdolę.
No.
Zamknij się, Jezu. Nie rozumiesz po polsku.
<laughs> Robisz napad, on że pizda.
Gdzie tu Grzesiek? Dawaj. Ja pierdzielę. Haka nie mamy. Jak my teraz zapniemy tą przyczepę?
Przygotowań nie było.
Mam pomysł.
No teretytkę.
Mam pomysł.
Dawaj. Dawaj, raz, raz, raz. Uważaj na kaktusy. Jaki znowu pomysł?
O, łańcuch.
Co ją chcesz? Sznurkiem przywiązać?
Mam talizman.
Talizman.
Talizman. Ty dawaj, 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 dawaj to. Pokaż. I ty mocno. Wiedziałem, że się przydasz na coś. No dawaj to do góry, raz. Trzymaj przyczepę, trzymaj przyczepę. I patrz, ucz się od tatusia. Tada. Tu dajemy takie coś. Tada. Tada. Raz, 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 bo ta wariatka może przyleci.
Co wy tu robicie?
No i chuj.
Zostawcie to w tej chwili!
Pożyczamy.
Zostawcie to, nie pożyczamy.
<laughs> Moje, pożyczamy.
Co pożyczamy? Czy ja wam pozwoliłam coś pożyczyć?
Ale my pożyczamy, oddamy ci, o co ci chodzi.
Ja zaraz zadzwonię na policję, oskarżę was o kradzież.
Na ojca, na policję. Stuknij się w głowę.
Ojciec, nie ojciec, kradzież to kradzież. Odstawcie to w tej chwili.
Gośka, to dzwoń, na co czekasz? No dzwoń na tą policję, ciekawe, co ty im powiesz. Że tato ci przyczepę kradnie?
Że mam zwyczajnie złodzieja na podwórku, co mnie okrada.
Ja nie jestem złodziejem, tylko twoim ojcem.
W tej chwili jesteś złodziejem!
Oni cię wygwizdają, nie.
Po mojej rodzince to mogłabym się spodziewać wszystkiego, ale to, że będą okradali mi w biały dzień, to naprawdę jest już szczyt chamstwa i bezczelności.
Zamykaj to, odsuń się.
Odstawcie to w tej... Ja mam teraz ważny telefon, bądźcie cicho.
Czekaj, czekaj.
Zostańcie tu, bo ja zaraz tu wracam. Halo? Yes? Hi?
Ran. <laughs> Napad udany. I tutaj 500 tysięcy do puli.
Zostawcie to! Stójcie! Halo! Halo! Ojciec!
Nie kradliśmy tej przyczepy, przecież Adrian nam ją pożyczył. Nie mogłem tylko tej jędzy o tym powiedzieć, a przyczepa bardzo była mi potrzebna.
Tatuś, ty jak wymyślisz coś, to nauczysz mnie czegoś zawsze w życiu. Moim sensei jesteś.
Synuś, jak ja na ciebie patrzę, to widzę siebie w młodości normalnie. <laughs> Wykapany.
Gdy Lucjan z synem podjeżdżają z trudem zdobytą przyczepką pod wynajęty lokal, wita ich zdenerwowana Lucyna.
Co wyście narobili?
A co myśmy znowu narobili?
Gosia dzwoniła
No i?
i powiedziała, że widziała, jak wyście brali przyczepę. Ona twierdzi, że wyście ją ukradli. Powiedz mi, dlaczego tyś jej nie powiedział, że Adrian wam pożyczył ją?
No jak ja mogłem jej powiedzieć, że Adrian mi pożyczył? Przecież ja obiecałem chłopakowi, że go nie wydam, tak? Dałem mu słowo. Moje słowo jest święte, w życiu nie.
Tak, ale ona powiedziała, że zadzwoni na policję, bo wyście ukradli.
Ale proszę cię, nie zadzwoni, ściemnia cię. A nawet jak zadzwoni, to co, jak przyjedzie policja, to ten cichociemny nas wybroni przecież. To nie była żadna kradzież, tak?
Cicho ciemny teraz.
Przecież Adrian mi pożyczył tą przyczepę, tylko ona nie wiedziała.
O, i muzyczka.
Ja miałem się przyznać, że obiecałem, że go nie wkopię. A nawet jak mi powiedział prawdę, przecież ona by nie wydała mi tej przyczepy. Ja mam tyle gruzu do wywiezienia, że ja nie miałem wyjścia, daliśmy w pedał i długa, tak?
Ja podejrzewam, że ta policja rzeczywiście przyjedzie.
Faktycznie tą przyczepę.
O Jezu, tatku, zobacz, to są same śmieci tu, no.
Co wy to
Co to ma?
No jakieś
wyrabiacie?
O, patrz, patrz, mama, patrz, jaka królowa,
menele.
Badyle jakieś.
zobacz, zobacz.
Zobacz na to, no
Hrabinie się nie chce wynieść
A
by najlepsze.
śmieci do
może to potrzebne jest?
Śmieci.
śmietnika, to przyszła, pisła tutaj i niech leżą, same się wyrzucą. Słuchaj, położymy tu nasze gruzy na to, przywalimy to wszystko,
Jezus, wiesz co?
Tak.
wywalimy razem na śmietniku.
Nie panikuj, mama, no.
No,
Jezu, z wami to cały czas tylko problemy są.
Po co ta panika?
jeszcze nam podziękuję, żeśmy jej śmieci wywalili.
Zobaczysz, że
Dokładnie.
Idziemy po gruzy.
Ale nie
sprowadzicie na nas policję.
Dobra, nie dramatyzuj.
panikuj, po co się tak panikujesz?
Jestem wściekła na Lucka, bo jak Gosia widziała, że oni zabierają tą przyczepę, to powinien jej powiedzieć, że Adrian nam ją pożyczył. A ona teraz naprawdę myśli, że my jesteśmy złodziejami.
Jechali wywieźć gruz, a Lucyna sprząta resztę bałaganu. Natalia oczywiście leniuchuje w najlepsze.
Cześć, dziecko moje.
Co, Gosiunia? Gdzie ojciec i Grzegorz?
Jak gdzie?
No gdzie?
Myślałem, że jej lisa wypłaci.
No gdzieś byli, nie ma ich.
Gdzie zabrali moją przyczepę? Tam są moje rzeczy, które są mi potrzebne. Gdzie one są?
Jak zabrali twoją... No tak, dobra, powiem ci, oni pojechali na wysypisko.
Nie obchodzi, gdzie oni pojechali. Ja się pytam, gdzie są moje rzeczy? Czy one się... Ja nie. Słuchaj, weź, odejdź, weź mnie, nie denerwuj, bo ja zaraz nie wytrzymam.
Ojej, ogarnij się, dobra?
Ale czekaj, Gosiuniu, nie krzycz, nie denerwuj
Jakie wysypisko? Nie czekaj.
Nie wiesz, co to wysypisko?
się, proszę cię.
Co?
Ale jakie twoje rzeczy? Tato przyszedł i powiedział, że tam są jakieś śmieci i pomożemy
No.
Zobaczcie.
Gosi wywieźć to wszystko, żeby to było za jednym zamachem zrobione, nie?
Śmieci, śmieci, wyście poszaleli wszyscy? Przecież tam były moje materiały, zostaw!
Gosiu, ale...
Przestań się drzeć!
Na Prime MMA z nią.
Odejdź tu, bo ja już z wami nie wytrzymam.
Tam takie dymy są.
No, jakie śmieci?
No! Moja siostra jest jakaś nienormalna. Napadła na mnie, napadła na moją mamę. Ona zachowuje się, jakby podstradała dosłownie zmysły.
Traci kontrolę nad
Nie znoszę jej.
Ja zaraz mam wesele do zorganizowania.
Uspokójcie się, proszę was.
Tam są moje rekwizyty. W ogóle kto wam pozwolił zabrać tą przyczepę, co?
Jeszcze wy...
No w sumie jakieś dekoracje tam mogły być, bo tam były te kwiatki, nie?
Bo ja na pewno nie.
<laughs> Ten im to wyjebał.
Jakim prawem?
Ale Gosiu, zrozum to, proszę cię, uspokój się, dziecko.
Jakim prawem? Co, Gosiu? Nie uspokoję się.
Nie dotykaj mamy.
Co?
Myśmy same nie zabrały tej sami nie zabrali tej przyczepy.
Odejdź ode mnie, odejdź ode mnie. No a kto, krasnoludki?
Spróbuj mnie dotknąć.
Krasnoludki wam pomogły, czy co?
Nie.
No co?
Powiedzieć ci szczerze,
No nie, na żarty! Co?
Adrian nam pomógł.
Jeszcze go sprzedał, a nie.
Tak, powiedział, że nam pomoże, da nam przyczepę, żebyśmy mogli sobie posprzątać tutaj.
To ty masz jakieś problemy w związku, skoro nie wiesz nawet, co
Słuchaj, dziewczyno,
Proszę was, dziewczyny, przestańcie.
twój facet robi.
zamilknij, bo za chwilę nie ręczę za
Proszę was.
Nie ręczę za siebie.
siebie. Rozumiesz to?
Okej, no.
Nie odzywaj się do mnie.
<laughs> Nie.
Jesteście siostrami, proszę, nie krzycz tak.
Matka, posłuchaj. Ja nie wiem, jak wy to zrobicie. W zębach macie mi to przywieźć. Rozumiesz? W stanie nienaruszonym. Tak jak to było. I najlepiej zniknijcie z mojego życia.
Idź stąd już, dobra?
Ja już będę dzwoniła do taty.
Tyle już.
Ja będę dzwoniła do taty już.
Posłuchaj. No.
Może on jeszcze nie wyrzucił tego. Ja nie wiem, jak to się stało. No, Lucek z Grześkiem przecież nie zrobili tego specjalnie, tak? No chcieli posprzątać, chcieli wywieźć, a tym bardziej, że te śmieci, naprawdę te rzeczy wyglądały naprawdę jak śmieci. Jezu, ten Lucek nie odbiera, on ma wyłączony normalnie telefon, ja nie wiem, co ja mam robić już.
No już wyjebane jest.
Mamusia, przede wszystkim uspokój się, złość piękności szkodzi.
Patrz, idą.
<laughs> Na kawalerskim byli, na kawalerskim.
Jezu, kochany Lucek, dlaczego ty nie odbierasz telefonów ode mnie?
Ej, co się stało w ogóle?
Ale jak mam odbierać telefon? Przecież dziewczyno, my nie mamy prądu, co ja urodzę prąd, ja mam rozładowany dawno telefon. Jak mam odbierać?
Wiesz, co się Stało, była tutaj Gosia, zrobiła nam taką karczemną awanturę, że to się w głowie nie mieści.
Jezu, o co znowu? O co tą awanturę zrobiła?
Bo wzięliśmy jej przyczepkę, mało tego, to na tej przyczepce jeszcze były jakieś jej ważne rzeczy.
Jej rzeczy na przy...
Tak, to były rzeczy...
Słuchaj, tam były jakieś śmieci, ja nie wiem. Myśmy nasypali nasz gruz i wywieźliśmy to wszystko w diabło.
Lucek, to były rzeczy potrzebne do organizacji wesela.
No i co?
Jak no i co?
No to już nie ma, no to co teraz będzie?
Nie ma.
No widzisz, dobrze jej tak.
Było nie ma.
W końcu dostała za swoje.
Jakie dobrze, uspokój się.
A kto trzyma takie rzeczy na przyczepce? No to chyba na przyczepce się trzyma śmieci, tak?
Tak, ale ona to miała zabrać na wesele, robić wesele, tak? Komuś.
No i no to o co ta awantura? No nie ma, to nie ma.
Trzeba to jechać odzyskać.
Luśka, ale jak odzyskać?
Dlaczego ty jej tak bronisz?
To już dawno jest w rowie.
Ty wiesz, jak to wyglądało na tym wysypisku?
Ja nie rozumiem, dlaczego ty jej tak
Słuchaj, słuchaj, było tak.
Uspokój się w końcu, ja z ojcem rozmawiam.
Było tak, my przyjeżdżamy na
Było tak, tu była dziura, ja tą przyczepkę, tak. Koniec, luz.
wysypisko. Gościu każe nam tak, te jedne rzeczy wyrzucić do tego dołu, te do tego dołu, a gruz to nam każe wywieźć na końcu wysypiska.
Lucek, Lucek, ja cię bardzo proszę.
Mama, ja to wszystko do jednego dołu.
Tak.
Do jednego wora.
Tam były jakieś błoto, jakiś syf.
Kochani, ale my musimy jechać i odzyskać jej to.
Jak to wyciągniesz? Jak to wyciągniesz teraz?
Nie wiem, choćbym miał pazurami grzebać, ja muszę jej to znaleźć.
Nie, ja zwariuję.
Matko, no tam był taki syf. No weź.
Dobra, dobra, posłuchajcie, posłuchajcie.
Niech będzie sobie, jedziemy wszyscy i wygrzebiemy to.
Nie chcę, żeby znowu ona się na matkę, bo ta będzie zaraz ryczeć, będzie jazda. Jedziemy wszyscy na wysypisko,
Tak.
Oj, na pewno nie.
zabieramy to z powrotem, ale się ciebie ktoś
Tatuś, ja tam nie pojadę, tam jest...
Ale my jesteśmy jedną rodziną, tak?
pyta, czy ty chcesz? Jedziemy i tyle.
Słuchaj, słuchaj, tam jest syf,
Wspólnie wszystko robimy.
Dość, powiedziałem dość.
tam są śmieci, tam
Ja nie
<laughs> Ja nie
A jedziesz.
jadę, ja jestem
jadę.
Ja nie
głodny, no.
Słuchajcie.
pojadę.
Ty jesteś zawsze głodny.
To jestem głodny, no.
<laughs> No bo ten
Tobie
Jedziemy.
głodny
zabawy w głowie,
Gówno
znowu zaczyna.
a temu głodny wiecznie.
macie do powiedzenia. Jedziemy, proszę, jedziemy wszyscy i
Dawać, jedziemy.
O Jezu, no.
wszyscy to wyciągamy. Już,
Ja
Powiedziałam coś.
już.
nie chcę tam jechać już.
Wy będziecie wyciągać, a ja
Wy też będziecie wyciągać.
Tato, no.
Ja jestem święcie przekonany, że wcale Gośce te rzeczy nie są do niczego potrzebne. Ona to robi tylko po to, żeby się na nas odegrać.
Z miłości do Lusi będzie grzebał śmieci.
Po to, żebyśmy pojechali tam, grzebali w tych śmieciach i się upaprali. Dobra, ja się zgodziłem, ale tylko dlatego, że moja żona będzie cierpieć. Ona bez przerwy ryczy przez nią. Dobra, pojedziemy i to zabierzemy.
Małgorzata czeka na powrót Adriana z pracy jak na szpilkach.
Belcze grubo.
Musi z nim porozmawiać o pomocy rodzinie za jej plecami i przyczepce pełnej jej rzeczy do przygotowywania ślubów.
Powiedz ode mnie. Możesz mi powiedzieć, dlaczego dałeś mojej rodzinie przyczepę? Co?
Gosia,
No co Gosia, co Gosia? A weź mi w ogóle powiedz, skąd ty masz z nimi kontakt, co?
twoja rodzina wie, gdzie pracuję.
No a, no i pewnie przyszli do ciebie, no tak, pewnie wzięli cię na litość, powiedzieli, że oni są biedni, przyjechali za granicę, nie mają pieniędzy, trzeba im pomóc i potrzebują przyczepki.
I piwo dali.
No to co robi Adrian? Adrian, daj im przyczepkę, nie?
Ty, ale teraz tak mi się taki flashbang, nie? Przecież jak oni pili piwo zero, a później tamten w tym samochodzie mówi, że on kurwa Tamta powiedziała, że w szyję dawał. No to jak on się kurwa najebał, że leczył, jak to zero było.
Nieważne, że tam są moje rzeczy, które są mi potrzebne do pracy.
Ja nie wiedziałem, że Gośka przyłapała Kowalskich, jak pożyczali tą przyczepę.
Słuchaj, Adrian, ja nie wiem, jak ty to zrobisz.
Ale czyja jest przyczepa?
Ale ja chcę mieć te rzeczy dzisiaj, rozumiesz?
Chyba moja, tak?
Nie wiem, jak ty to zrobisz. Chcę mieć je tu i teraz.
O, kto to idzie?
Cześć, Adrian. Jest Gosia?
Cześć. Tak jest.
<laughs> Best moment. Best moment.
Gosia!
Cześć.
Od teraz będziemy kurwa dawać takie naklejki best moment, kurwa, ta scena z tego odcinka jest w chuj dobra. Jak on jest upierdolony jeszcze, ja pierdolę, <laughs> spójrzcie na jego i tego drugiego. <laughs>
Ściągamy dla ciebie
Co to jest?
Patrz, udało się.
twoje
Ja pierdolę.
Jest moje rzeczy.
przedmioty.
No.
To są moje rzeczy?
Twoje rzeczy.
No,
To jeszcze nie wszystko,
Tak.
w szoku jestem.
jeszcze mamy tam.
Wy sobie żarty robicie? Ja mam wesele z tym
Jakie żarty?
O co ci chodzi?
zorganizować? Z tymi śmieciami?
Jakimi śmieciami? To są twoje rzeczy, dziecko.
I ja na niego nie mogę patrzeć, nie?
Czekaj, Lucuś, ale przyszłaś do mnie, żeby przynieśli twoje rzeczy, tak?
Prosiłaś, żeby ci to przynieść.
Moje, takie jakie były, a nie jakieś śmieci.
<laughs> Pierdolony.
Co ja mam z tym zrobić?
A wiesz, ile się naszukałem? Zobacz!
Znaleźli.
Gnoju wą wali w
Przez ciebie, a ty
Mówiłem ci?
chałupie akurat.
niewdzięczna jesteś!
Gośka, myśmy kilka godzin w kontenerach siedzieli.
A tamten za szaną kurwa leje, nie?
Wyciągaliśmy z jakiegoś gówna, z błota te rzeczy, a ty mówisz, że to są śmieci.
<laughs> On jeszcze chce to żreć.
Mówiłem ci, że jej to nie jest potrzebne.
Traktuję!
Ona chciała nas upokorzyć wszystkich. Jak Gośka się zaczęła drzeć, to ja się utwierdziłem w przekonaniu, że jej wcale nie były te rzeczy potrzebne. Ona chciała nas tylko poniżyć, upokorzyć.
Bo ja nie mam nic innego do roboty, tylko żyć waszym życiem.
Tak. Właśnie. Adrian, chodź no tu, proszę cię, chodź tutaj.
Zamiast podziękować!
Powiedz mi taką rzecz.
Za co?
Mogłabyś raz to zrobić.
Jak taki mądry facet poukładany może być z taką jędzą jak on?
<laughs> Jeszcze.
Tato, uważaj sobie, dobra?
Nie jesteś jędzą.
Uważaj sobie na słowa.
Jędza to za małe określenie na nią.
Słuchaj, on obcy facet, nam pomaga. Pożyczył nam samochód, pożyczył nam przyczepę, pomógł nam, dał nam pieniądze na elektryka.
No, to wiem. Zaraz, co zrobił? Co ty zrobiłeś? Dałeś im jakieś pieniądze?
Nie dam.
Dał?
Nie dałem.
Jak nie dałeś? No przecież dopiero tato powiedział, że dałeś im pieniądze.
Założyłem, a to jest różnica.
A to nie to samo. Wiesz co, ja sobie z tobą po chwilę porozmawiam, a wy wynoście mi się w tej chwili razem z tym.
Nie. Widzisz, tak nam się odpłaciła, tak? Tak nam się odpłaciła. Oczywiście, że się wynosimy, bo nie zamierzamy
Już!
Naklejka i tak ląduje do tego, jak oni wparowali, nie?
tu ani chwili zostać. Chodź, chodź dziecko, chodź.
Zaskoczyli mnie w chuj.
Zostaw to, chodź.
Nie sądziłem, że tak będzie
Wynoście się i zabierajcie to żartuję,
Oczywiście, że się wynosimy.
kurwa. Że tak charakteryzacja będzie.
się.
Zapomnij o rodzinie, od dzisiaj cię nie znamy.
Wynoście się. Ja was też.
Chciałaś swoje rzeczy, tak?
Wynoście się.
Mamo, ty jeszcze się będziesz tłumaczyć?
Mamo, wyjdź.
Kurde no!
Idźcie mi stąd i żebym was więcej nie widziała.
Nie zobaczysz!
Ja myślałam, że jak my oddamy Gosi te rzeczy, to ona będzie zadowolona z tego. Ale ona była po prostu na nas zła.
Zapamiętaj ten czas.
A ty? Co ty masz mi do powiedzenia, co? Ty im jeszcze jakieś pieniądze dajesz? Ty nie wiesz, ile mamy rachunków do zapłacenia? Nie. W ogóle, jak ty możesz robić to wszystko za moimi plecami, Adrian? Najpierw dajesz im przyczepę, gdzie są moje rzeczy? Teraz się jeszcze okazuje, że im dajesz pieniądze. Przecież im pożyczyć pieniądze to jest jakaś darowizna. Ty tych pieniędzy nigdy na oczy nie zobaczysz.
Gosia!
Wiesz co? A póki co, to ja ciebie dzisiaj nie chcę na oczy widzieć. Śpisz na kanapie. Ja nie rozumiem, jak Adrian mógł pożyczyć mojej rodzinie przyczepę i jeszcze pieniądze.
Przejebałeś gość.
To już nie chodzi o to. Najgorsze jest to, że on zrobił to za moimi plecami. Jak ja mam mu teraz zaufać? Ja w ogóle już się teraz zastanawiam, czy nasz związek ma w ogóle jakikolwiek sens.
Poranek następnego dnia. W willi Adriana i Małgorzaty cisza.
I on ma muchę na kanapce.
Albo to ciche dni, albo cisza przed kolejną burzą.
A co ty tu robisz?
Będę jadła śniadanie?
A nie możesz zjeść śniadanie w salonie?
Miał muchę.
A dlaczego ja miałabym jeść śniadanie w salonie?
Skoro ja spałem w salonie, to ty możesz zjeść śniadanie w salonie?
Ale nie rozumiem, o co ci chodzi.
Słuchaj, przyjechali twoi rodzice?
Jak on zaciąga, nie?
Dlatego, że moi
Takim kurwa trybem pytającym, nie? Zrobiła dzisiaj pranie? Poszłaś dzisiaj? <laughs> Nie wiem.
rodzice przyjechali, to ja mam tam jeść, czy ja nie rozumiem?
Nie, ale przyjechali twoi rodzice, tak?
No?
Przyjechali specjalnie, żeby odbudować z tobą relację. Bo długo cię nie widzieli. A ty jak zareagowałaś na ich przyjazd? Od momentu ich przyjazdu wrzeszczysz, krytykujesz ich. Za wszystko.
Ponieważ oni od twojego przyjazdu rujnują mi życie. Słuchaj, wzięli moje materiały, wzięli przyczepę, wywieźli je na śmietnik i wszystkie zniszczyli. To są moje narzędzia pracy. O czym ty w ogóle mówisz?
Ale pojechali na to wysypisko śmieci i przywieźli ci je.
Mam być szczęśliwa. Jakby jeszcze tego było mało, to dałeś im pieniądze na elektryka. Co im jeszcze dasz?
Kamień z napisem love.
Okej, słuchaj. Dałem im pieniądze na elektrykę z tego względu, że chciałem im pomóc. Kasę za elektryka oddadzą nam, jakby lokal ruszy, jak lokal zacznie przynosić zyski.
Adrian jest dobrym człowiekiem. Ja wiem, że on chce pomóc mojej rodzinie. Tylko boli mnie to, ponieważ on ich nie zna. Oczywiście, jak ktoś tak z boku na to popatrzy, no to może się dziwić, dlaczego ja nie chcę mieć z nimi kontaktu, dlaczego jestem taką wyrodną córką, ale ja naprawdę mam swoje powody. To są pasożyty, rozumiesz? Im dasz palec, oni będą chcieli całą rękę.
Polipy.
Dlaczego ty... Ja nie rozumiem jednego. Słuchaj, jesteśmy razem. Myślałam, że tworzymy jakąś relację, a ty robisz to za moimi plecami. Najpierw dałeś im przyczepę, potem dałeś im pieniądze. To uważasz, że to jest normalne? Że moi rodzice od mojego partnera za moimi plecami po prostu go wykorzystują? A ty co? Jeszcze masz do mnie o to pretensje?
Ale nieważne, mimo wszystko to są twoi rodzice i należy im się szacunek, tak?
Wiesz co, Adrian, ja już jestem zmęczona tym, naprawdę. Wiesz co, nie rozmawiajmy już o tym, bo mamy pozwolić na to, żeby moi rodzice zepsuli po prostu nasz związek? Tego chcemy? Dobrze, pomogłeś im, jak tylko chciałeś, ale ja cię proszę o jedno, już im więcej nie pomagaj, dobrze? A jeżeli, nie wiem, jakimś cudem przekonają cię, omów to najpierw ze mną.
Dobrze.
Dobrze?
Dobrze.
Róbmy to razem. I proszę cię, nie kłóćmy się już więcej z ich powodu.
No, ja nie mam zamiaru się z tobą kłócić.
Okej?
Kocham Gosię, ale czasami mam takie wrażenie, jakbym jej właściwie nie znał.
No i co? Powiem wam, że fajnie było, śmiesznie. Tylko ta końcóweczka troszkę taka nudnawa. No ale no co, zobaczymy, czy tak samo śmiesznie będzie w kolejnym odcinku. Na razie.